Siema widzowie, dzisiaj będziemy sobie grać taki test z flag. To jest Islandia, tak? Oj, tak, Islandia. Dobra. Mm, następna? Dobra, okej. To będzie Brazylia. Ładna, piękna. No okej, Brazylia. No dalej. Japonia. Ładna, z kółeczkiem Japonia. Okej. Chiny to są najbardziej lu- kraj, w którym jest najwięcej ludzi na świecie. Chiny. Tak. Włochy. Czekam na coś trudniejszego. To są jakby co Włochy. Czekam na coś trudniejszego. Naprawdę, bo to jest łatwiutkie. To jest Eziak na razie. Tak, dobrze mam. Izrael. Is no Izrael w Azji. Tak? Dobrze. Indie. Drugie najbardziej... Drugi kraj, w którym jest najwięcej ludzi na świecie. Piękne, fajne Indie. A to jest kraj afrykański, Maroko. Mhm. Dobrze, spoko. To jest Rosja. Największe państwo świata. Dobrze. To jest... Dobra, to jest Irlandia. Już myślałem, że to jest to drugie, ale to drugie inaczej wygląda. O, średni, wkraczamy na wyższy poziom. To jest Pakistan. Piąty kraj, w którym jest najwięcej ludzi świata. To jest Korea Północna. To jest Korea Północna. Tak. To jest Albania. Państwo y, europejskie. Na w, po, południu. Albania piękna.
A to jest Azerbejdżan. Chyba azjatyckie państwo. Chyba. Nie jestem pewien. Chyba azjatyckie. Ale na pewno to jest Azerbejdżan. Tak. To jest y, Republika Południowej Afryki, czyli R P A, czyli South Africa. Tak. To jest Wietnam. To już fajne państwo. Z taką gwiazdeczką. To jest Cypr. To jest Cypr. To jest jedna z dwóch krajów, która ma w sobie mm, swój obręb kraju. To jest Chile z Ameryki Południowej. Pod Meksykiem, znaczy to jest takie długie na zachodzie. I to są całe Andy. I to są Filipiny. Chyba w Azji albo Oceanii, nie wiem. Ale to na pewno są Filipiny. Boję się, jak będą na trudnym te kraje. Nowa Zelandia, bo ma mniej tych gwiazdek. Australia ma więcej. I białych. To jest tak, Nowa Zelandia, dobrze. Na szczęście. O nie, dlaczego? Ojej. Problem. Problemy Najmana. I G X Bahamy. Aha. Wyspy Owcze? Bo nie wiem. Wyspy Owcze, nie wiem, to jest moja odpowiedź. Tak. Dobra. Nepal, to jest na pewno Nepal, bo Nepal to jest taka jedyna wyróżniająca się flaga na świecie, która nie ma prostokąty, tylko ma takie dwa trójkąciki fajne. To jest Bangladesz. Państwo azjatyckie obok Indii. Ja się... No właśnie, boję się tych afrykańskich. Tu nie mam pojęcia. Jakiś Gabon czy coś, nie wiem. O, dobra, zgadłem. Wenezuela w Ameryce Południowej.
Tak, dobra. To jest Meksyk. To nie jest akurat trudne, to jest Meksyk. Orzeł chyba pożera węża. Coś tam se Włochy wstawiły na środek. To jest Mongolia. Teraz jest akurat bardzo łatwo. To jest Mongolia. Kiedyś największe imperium świata. To jest Kirgistan. Ja na to mówię kajzerka. Nie wiem dlaczego. To wygląda jak trochę taka kajzerka, ale to jest Kirgistan na pewno. No właśnie. Malta. Tak, to jest Ma- tak, to jest Malta. To jest Malta. To jest Malta i koniec. Na pewno to jest Malta. To jest Malta. Tak, to jest Malta. Dobra. To jest taka wyspa pod Włochami. O, dajcie znać, ile flag. Dobra, widzowie. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie suba i łapkę. Widzimy się w następnych. Pa!